Witam Was w kolejnym odcinku Ducato kupiony, kolejny etap za mną. dwadzieścia dni temu zrobiłem półtora tysiąca kilometrów z Polski do Anglii. Jechałem i płakałem jak małe dziecko, tak byłem mentalnie zgnieciony tym wyjazdem. Dodałem Wam kilka odcinków, w których widzieliście, jak kupiłem samochód, znalazłem mieszkanie, pokój w fajnym domu, świetna lokalizacja, super ludzie, przygotowałem kontener pod sprzedaż i budowę kolejnego kampera, sprzedałem Ducato, teraz szykuję Mercedesa, kanał zasuwa do góry statystyki. Zawsze uśmiechnięty w materiale, a poza w dniach, w których nie dodaję Wam materiału i, i przygotowuję to wszystko, jak każdy, momenty zwątpienia, odczucie samotności, zła jakość snu, przebodźcowanie, stres, dni, w których po prostu nie chce mi się ruszyć dupę z łóżka i spycham się sam, tylko po to, żeby tak jak dzisiaj popatrzeć w lustro i powiedzieć sobie, że zrobiłem wszystko, co mogłem i jestem po prostu z siebie dumny. To dla osób niezależnie od wieku, które gonią za marzeniami, pracują na to ciężko, bo na marzenia naprawdę trzeba się nazapierdalać. To taki szybki przekaz. Zawsze przyjdzie ten moment. Jak jesteście systematyczni i pracujecie, to nie ma innej możliwości. Nie zatracajcie się w używki, w alkohol, narkotyki, cokolwiek by to nie było, bo to tylko uśmierza ból na chwilę, a później skutki tego wszystkiego mogą być naprawdę dramatyczne. Wiem sam po sobie. I teraz taki przekaz dla osób, które zostawiają um, hejt na kanale, bo o ile jest to konstruktywna krytyka, to spoko, jak najbardziej za, ale są ludzie, którzy robią to po prostu specjalnie. Pamiętajcie, że karma wraca i ja też byłem śmieszkiem, który niejednokrotnie zrobił komuś przykrość i jest mi z tego powodu mm, głupio po prostu. Nie wiem nawet, jak to opisać, ale też mnie dojebało. I był moment, w którym w kilka dni straciłem kilkanaście kilogramów. Miałem zaburzenia równowagi, problemy z oddychaniem. Zabrała mnie karetka z Londynu, bo zemdlałem w samochodzie. Przeszedłem trzy miesiące badań. Okazało się, że jestem zdrowy, siadła głowa i nagle dni stają się szare. Długo się tak męczyłem, ale dało mi to bardzo dużo do myślenia. I, i pamiętajcie, jeżeli zostawiacie takie komentarze, bo osoby będą na pewno pisały, że a nie martw się tym. Jak ktoś jest zmęczony, przebodźcowany, to czasami te komentarze mogą naprawdę komuś sprawić ogromną przykrość i wbić go gwoździa w plecy. Zastanówcie się nad tym, bo może przyjść taki dzień, że los was po prostu za to rozliczy. Także weźcie sobie to pod uwagę. I to tyle ode mnie na początku odcinka. Nigdy się czymś takim z wami nie dzieliłem, ale jesteście już na kanale bardzo długo, tych odcinków już prawie pół tysiąca wpadło i stwierdziłem, że może warto byłoby wam też o tym powiedzieć, część osób zmotywować, a osoby, które gdzieś tam specjalnie czekają tylko na to, żeby wbić tego gwoździa, żeby się zastanowiły, to może kogoś to uświadomi. Zapraszam Was serdecznie do kolejnego odcinka. Pogoda przekozacka w poprzednim odcinku, fajne znaleziska i o nich trochę więcej na końcu odcinka. A teraz plan na dzisiaj, bo dwa dni temu znalazłem fibulę, wróciłem w to samo miejsce, o gdzieś tam, poprawiłem kilkoma rzymkami i w drodze do samochodu gdzieś tutaj na tej górce trafiłem połówkę hamerka. Trzy miesiące temu Odyn znalazł swoją połówkę w tym samym miejscu, a dwa tygodnie temu Darek trzasnął tam całego hamerka, jakiegoś edzia z tego co pamiętam. Miejsce tak naprawdę sprawdzane tylko w drodze na rzymskie pole i dzisiaj poświęcę tam trochę więcej czasu. Zobaczymy, może wyjdzie coś fajnego. Trzymajcie kciuki i widzimy się przy pierwszym dołku. Lecę na grubej bombie. Sprawdziłem tamto miejsce jak wolny elektron zygzakiem. Dużo śmieci, mało konkretów i jestem dwa kroki od rzymskiego pola. Przepiękne znalezisko. Obracam wam kamerę i pokazuję, co udało mi się znaleźć. Jest i Rzymianin. Tylko że teraz ciekawostka, bo wygląda jak posrebrzany. Kurczę, nie chcę trzeć. Przemyję go i odpalę wam kamerę. <laughs> Jeszcze raz. Ale sztos. Nie jest to denar, najprawdopodobniej Konstantyn. Kolejna zagadka na kolejny odcinek. Na końcu będę wam robił takie konkretne podsumowania, więcej detali, lepsze zdjęcia, informacje odnośnie albo monety, albo danego przedmiotu. Ja już dzisiaj mam dzień zrobiony. Piękne znalezisko. Początek pola rzymskiego, mało robione. Strzelam sobie punkt na mapie, no i zaczynam robić kółeczka. <laughs> Nie mogło być lepiej. Sytuacja z poprzedniego odcinka się powtórzyła. Miałem jakiś założony plan na dzisiejsze kopanie. Nie zawsze tak to działa. Sp- sprawdziłem sporo miejsca, które wam pokazywałem. Nic, przeszedłem całe rzymskie pole. Znalazłem rzymską monetę, którą widzieliście na początku odcinka. Zrobiła mi dzień, bo jest przepiękna. Zobaczycie sobie też w oryginale, jak ona wyglądała na końcu, ale jestem już praktycznie przy samochodzie. Także kończę na dzisiaj swoje poszukiwania. <laughs> I tutaj jak wolny elektron. No i jest gdzieś tutaj połóweczka hamerka. Przełączę kamerę na szeroki kąt i oglądamy.
W całym tym amoku wrażeń gdzieś ją odłożyłem i mam nadzieję, że mi się uda ją te <laughs> teraz znaleźć. O, jest gdzieś tutaj. Tak? Jest. O, teraz sorry, nie patrzyłem w ogóle, gdzie nagrywam. No i jest połóweczka. Przetrę, słuchajcie, ładnie. Stan też fajny. Przetrę i za chwilkę odpalę wam kamerę jeszcze raz. <laughs> Po raz kolejny chyba long crossik. Ale cudo. Tak jest. No piękne. Nie mogło być lepiej. Masakra. <laughs> Cudny fant. Jest. Mamy dzień kolejny. Wlatuje guzikowe pole. A ja nawet nie ubieram kurtki, bo za piętnaście minut będę dogrzany na maksa. Odcinki o poszukiwaniach w zupełnie innej formie, bo same konkretne znaleziska to też świetnie się przykłada na uwagę widza. No i na końcu podsumowanie trochę w innej formie, bardziej obszernie. Tyle. Łapię za detektor i widzimy się przy pierwszym dołku. Coś wam chciałem pokazać, dlaczego mówię, że nie muszę ubierać kurtki. Poza tym, że słyszę cały czas na słuchawkach, bo jest bardzo dużo żelaza. Tutaj jest pierwszy sygnał. Kolejny. Cały czas ten detektor gra. Kolejny. Kolejny. Ogólnie chodzi mi o to, że teren robiony już przez dziesiątki osób, jest tak ogromna ilość sygnału, że na kilku metrach, tak jak widzicie, no nie wiem, pięć metrów w tą takim kwadrat, kilkanaście dołków. Także biorę się za szukanie. Jak będzie coś konkretnego, to wam odpalę kamerę.
<laughs> To pole jest po prostu niesamowite. Do samochodu nie mam daleko, ale gdybym chciał, gdybym się śpieszył teraz do domu, to ten odcinek zająłby mi około półtora, dwóch godzin. Jest tak ogromna ilość e, śmieci, guzików. Pomiędzy tym leżą przepiękne fanty. Przełączę kamerę na szeroki kąt i o tutaj prawdopodobnie mamy kolejnego hamerka. <laughs> No jest hamerek. Nie chcę, nie chcę tak przecierać. Dlatego fajnie wyczyszczę i, i za chwilkę wam, za chwilkę wam pokażę z bliska. Trzeci hamer, dzień po dniu. Baja! <laughs> Jest. Zajechaniec, ale cieszy niebywale. Kolejny hamerek gdzieś uderzony chyba przez jakieś maszyny rolnicze. Dla mnie to nie ma zupełnie żadnego znaczenia, bo i tak nie zbieram, nie poszukuję, nie zbieram tego, żeby to tym handlować, tylko żeby pocieszyć oko. <laughs> Piękności. Pokopane, zapraszam Was serdecznie na podsumowanie odcinka. Jest coś, jest hamerek. Po raz kolejny chyba long crossik. Sorry za uwalone łapska, ale prosto z kopania robię dla Was podsumowanie. Tego hamerka widzieliście w tym odcinku, ten z poprzedniego, dwie połóweczki, to jak i to long crossik Henry trzeci, wybijane monety od tysiąc dwieście czterdziestego siódmego roku. Mennica, z tego co pamiętam, Canterbury. Jest też więcej informacji, możecie sobie po prostu wpisać Henry trzeci Long Cross i poczytać sobie na temat tych monet. Stany jak widać, nic nadzwyczajnego, ale przełamałem passę, no i dzień po dniu dwa hamerki, dzisiaj kolejny trzeci, także lecę na fali. Jak dla mnie cieszy oko, fajne monetki. Hops. Fajna znajda i bardzo nietypowa. Niby zwykły miedziany medalik, a w Wielkiej Brytanii w szesnastym i w siedemnastym chyba wieku e, bardzo popularne było wybijanie medalików, takich medali pośmiertnych i coś takiego właśnie udało mi się znaleźć. Nietypowe, bo mogło być ich na przykład tylko dziesięć albo dwadzieścia sztuk. E, Medalik leci do Roberta Swerczyka, który takimi rzeczami się fascynuje, zbiera te medale, medaliki. Nie jest to mój jakiś konik, a jemu naprawdę na pewno sprawi to mnóstwo przyjemności i może jak usunie ten Grinch, Grinchpan, Grishpan, <laughs> jak się to mówi, to uda mu się coś więcej ustalić i może wyślę mi jakieś info, to jeszcze wrócimy w którymś odcinku do tego tematu na końcu. Gdzieś tutaj lupą złapałem datę tysiąc sześćset chyba sześćdziesiąty ósmy rok. No i nic, wysyłam do Roberta, zapraszam też Was do niego serdecznie na kanał, wpadajcie, Robert Swerczyk, jak ktoś się interesuje takim mocno tematem historycznym, nie tak jak ja, że śmieszkuję co chwilę, to link do jego kanału macie w opisie filmu. Tam jakieś gawędy historyczne i tak dalej, dużo fajnych, ciekawych tematów, fajna rzecz. Tego przedmiotu mi się nie udało rozszyfrować. Poleci do archeologa i jak tylko coś będę wiedział, to dam wam znać na, na kanale. Ciekawi mnie to, bo ma to tutaj na końcu, zresztą widać, o, o coś takiego. I wydaje mi się, że może być to po prostu rzymskie, jakaś igła, nie wiem, coś do włosów, do wpinania. Jak ktoś wie, to możecie oczywiście pisać w komentarzach, a ja na pewno wkrótce dam wam znać dokładnie. Przechodzimy do Rzymeczka. Na początku myślałem, że mam jakiegoś denarka rzymskiego, bo takie srebrzenia są na tym, że może jakiś suberat, ale wychodzi na to, że jednak nie. Jest Konstantyn pierwszy, chyba Folis, tak się to mówi. Wskakuje wam zdjęcie z prawej strony teraz, jak w oryginale, w oryginale, no, jak wyglądała ta moneta, w, wygląda w dobrym stanie. Fajne znalezisko, kolejny Rzymeczek do kolekcji. I to tyle ode mnie w tym odcinku. Dziękuję wam ogromnie. Kto dotrwał do końca, to standardowo zostawić aktywność. Co do tematu na początku odcinka, zobaczę, jak będą wyglądały komentarze. Może się jeszcze do tego tematu gdzieś tam jakiś deprech swoich przejść kiedyś odniosę, trochę więcej poopowiadam. Na to też trzeba, wiecie, nazbierać trochę odwagi, żeby o takich rzeczach mówić publicznie. Dziękuję wam przeogromnie. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.